Jeśli lubisz dramy, to idź po popcorn. Zebraliśmy się wszyscy tutaj, żeby porozmawiać na temat pewnej koleżanki blogerki, której dewizą jest blog ukazujący prawdę, a nie hejty. Jak się pewnie domyślacie, nie wyszło jej. Chociaż założenie było dobre, naprawdę było bardzo dobre. W sensie ja to odebrałam trochę jak takiego pudelka alternatywnego, tylko że mniej plotkarskiego. Koleżanka blogerka właśnie pokazywała takie fake beauty, czyli to, w jaki sposób zostały przerobione zdjęcia, zanim zostały wrzucone na Instagrama na przykład. Takie zestawienie przed i po, były też pokazane faile photoshopowe, no wiadomo, jak tam się framugi wyginały, czy tego typu rzeczy. No i wtedy było spoko. Jej ideą było właśnie pokazanie osobom, które mają kompleksy, że nie powinny mieć kompleksów, ponieważ to, co widzą w internecie, niekoniecznie jest takie same jak rzeczywistość. No bo nie czarujmy się, dziewczyny, które są na billboardach na przykład, no nie wyglądają tak jak na tych billboardach. Ale niestety coś poszło nie tak i to bardzo grubo nie tak. Ja rozumiem chęć podbudowania innych, ale stalkowanie, przekłamywanie i odwalanie takich rzeczy to jest złe. Pomagasz jednym, ale szkodzisz drugim. Jak można takie kity wkręcać ludziom? Tu jest też uwaga do czytelników tego bloga. Nie łykajcie jak młody pelikany tego wszystkiego, co ona tam pisze, bo to wcale nie musi być zgodne z prawdą. Nie mówię, że wszystko tam jest zmyślone, ale koleżanka blogerka prawdopodobnie nie zna wszystkich osób, o których pisze, więc ma o nich takie same pojęcie jak wy, może się dowiedzieć dokładnie tego samego co wy, może wyszukać dokładnie te same informacje, ale nie ma pojęcia o ich życiu prywatnym, które jest tam wyciągnięte. Plotki trzeba weryfikować, a już szczególnie z tak gównianego bloga. Koleżanka blogerka wygrzebała zdjęcia Astrid sprzed 10 lat i twierdzi, że ona zupełnie inaczej tam wygląda. No shit Sherlock, ktoś 10 lat temu wyglądał inaczej. Nie planowałam się nigdy wypowiadać w tej sprawie, ale nie mogę po prostu pozwolić na coś takiego, że ktoś oczernia moich przyjaciół, na dodatek boi się powiedzieć, kim jest i robi to jeszcze chamsko po prostu z anonima. Koleżanko blogerko, czy ty wiesz, czym to wszystko grozi? A jeśli ktoś sobie weźmie do serca te informacje, które tam przekazujesz i dajmy na to, zrobi krzywdę komuś, kogo opisałaś, pomyślałaś o tym? Ja raz miałam taką sytuację, no i nie wspominam jej dobrze. A wiesz, co tobie za to grozi? Sporo ludzi wie, kim jesteś i tobie się tylko wydaje, że jesteś anonimowa. A w obronie Photoshopa powiem, że po pierwsze nie umiem go używać, ale po drugie zademonstruję wam coś. Koleżanka blogerka przyczepiła się m.in. do selfie Astrid w gorsecie, więc ja właśnie założę taki gorset i pokażę wam, jak to w praktyce wygląda i czy ta talia jest faktycznie photoshopowana.
No i teraz będzie mi kabel dyndał, bo nie założę pod spód już mikrofonu. Ale dla utrwalenia was w przekonaniu, że gorset naprawdę może zrobić taką talię, to ja już tak zostanę. W obronie Photoshopa powiem, że modelki bardzo często nie mają w ogóle wpływu na to, jak ostatecznie będzie wyglądało zdjęcie. Niektórzy to konsultują, inni nie i każdy fotograf tak naprawdę ma swój styl, którego się trzyma. To naprawdę nie jest wina modelek i naprawdę to nie jest powód, żeby nazywać je kłamczuchami, dlatego że ktoś przez nie wpada w kompleksy. Z drugiej strony po to też większość z nas dodaje zdjęcia, chociażby na Instastory, bez makijażu, bez żadnej obróbki, bez niczego. Poza tym, co to za argument, że nie wstawiaj ładnych zdjęć do internetu, bo ludzie będą smutni. Chyba musiałabym się zamknąć w piwnicy i nie wychodzić, żeby przypadkiem nie zobaczyć żadnego ładnego człowieka na ulicy. A jak ktoś ma ładną twarz bez Photoshopa, to co wtedy? Nie może się pokazywać w internecie? Z drugiej strony makijaż jest takim samym kłamstwem jak Photoshop. Pewnie widzieliście te wiralowe filmiki z Azjatkami, które są takie kompilacje przed i po, właśnie jak nakładają sobie różne dziwne rzeczy, bo nie powiem, żeby to były kosmetyki, one nawet silikon sobie <laughs> nakładają, ale to już jest bardziej charakteryzacja niż makijaż. No i analogicznie gorset też jest kłamstwem. Przecież naturalnie nie mam takiej talii. Naturalnie też nie noszę ubrań, no bo człowiek nie rodzi się ubrany. Teraz będzie mój ulubiony komentarz z bloga. To jest komentarz pod postem o Astarithy. Z mojego researchu jasno wynika, że twój chłopak jest gejem. I jeszcze drugi piękny komentarz. To ta dziewczyna nie jest z Rosji? Byłam przekonana, że jest Rosjanką mieszkającą w Szwecji. Tak się utożsamiała z tym na Instagramie i tyle wpisów o Rosji miała, że w życiu bym nie pomyślała, że jest z Polski. To znaczy, że udawała Rosjankę, bo to modne, czy jak? Skrócę to. Ona nie jest z Rosji? Boże, to ona udaje Rosjankę. Także wracając już do głównego tematu, weryfikujcie informacje, które widzicie w internecie, bo one nie muszą być prawdziwe. Sami musicie zdecydować, czy możecie ufać swoim źródłom informacji. Niektórzy są tak zawistni, że pod piękną ideą tak naprawdę chowa się coś absolutnie przerażającego. Taka czysta chęć dowalenia innym, tym, którym wychodzi coś lepiej. Koleżanko blogerko, powtarzam jeszcze raz. Nie jesteś anonimowa. Zgłoszenie sprawy odpowiednim organom oczywiście może załatwić sprawę, ale możesz po prostu przeprosić. Publicznie przeprosić za swoje zachowanie. Tylko najpierw nas odblokuj, bo inaczej tego nie zobaczymy. Mowa nienawiści nie prowadzi do niczego dobrego. Nigdy. Czujesz się bezkarna, ale możesz się naprawdę bardzo mocno zdziwić. Poważnie się zastanów, czy warto dalej pluć jadem na kolejnych ludzi. A wy nie bądźcie obojętni na hejt w internecie. Każde złe słowo może negatywnie wpłynąć na cudze życie. Oczywiście niektórzy są odporni na takie rzeczy, ale możecie trafić na osobę, która nie jest. Jeśli trafisz na taką osobę, która nie jest tak pewna siebie i jeśli ta osoba faktycznie przejmie się tym, może skończyć się na beznadziejnym samopoczuciu, ale co, jeżeli skończy się czymś gorszym? Nie chcecie mieć czegoś takiego na sumieniu. Bierzmy odpowiedzialność za swoje słowa w internecie. Oby Tak jak nasza koleżanka blogerka. Dajcie znać w komentarzach, jak wy byście się zachowali w takiej sytuacji i jak właśnie osoby pokrzywdzone powinny zareagować na tego bloga. Ja nie jestem pewna. Nadal mam cichą nadzieję, może mam za dużo wiary w ludzi, ale nadal mam cichą nadzieję, że koleżanka blogerka po prostu się przyzna i przeprosi i usunie tego bloga. Także miło mi bardzo, że dotrwaliście aż do tego momentu i widzimy się za tydzień.